Zarządzeniem prezydenta miasta stołecznego Warszawy została powołana kapituła konkursu w składzie: Ewa Kolankiewicz, przewodnicząca, pełnomocnik prezydenta do spraw współpracy z organizacjami pozarządowymi, zastępca dyrektora Centrum Komunikacji Społecznej Urzędu Miasta Stołecznego Warszawy. Tomasz Harasimowicz, przedstawiciel Warszawskiej Rady Działalności Pożytku Publicznego. Krzysztof Karos, przedstawiciel prezydenta miasta stołecznego Warszawy, Tramwaje Warszawskie. Anna Król, przedstawicielka Fundacji Kultura Nie Boli, której inicjatywa otrzymała nagrodę Grand Prix w konkursie na najlepszą warszawską inicjatywę pozarządową Sektor 2014. Tomasz Pactwa, przedstawiciel prezydenta miasta stołecznego Warszawy, dyrektor Biura Pomocy i Projektów Społecznych Urzędu Miasta Stołecznego Warszawy. Dorota Setniewska, przedstawicielka prezydenta miasta stołecznego Warszawy, portal NGO Warszawa. Anna Zielińska, przedstawicielka Warszawskiej Rady Działalności Pożytku Publicznego.